Witajcie, moi kochani. Witam Was z takiej cudnej ścieżki, którą właściwie ze mną przemierzacie <laughs> bez przerwy. Chodzimy nią wspólnie. Teraz ona jest obfita w maki. Zaczęło się nieśmiało od takiego pierwszego i teraz już widzę to wszędzie. I to jest takie piękne, optymistyczne spojrzenie właśnie to, że pomimo tej trudnej wiosny, bo ona dla nas wszystkich nie tylko pod względem aury, ale różnych przeżyć, tych koronawirusów, tych y, trudnych informacji, które dobiegają zewsząd, jest po prostu znowu wyjątkowa. To mimo wszystko jakoś radzimy sobie, wyłazimy z tych różnych problemów, pokonujemy te trudne sytuacje. Myślę, że dzięki tej niezłomności w sobie, temu światłu, które zapalamy, które ciągle na nowo rozpalamy, które nie gaśnie w nas, to jest taka jakaś nadzieja, optymizm, pomimo wszystko. Widzicie tutaj na zdjęciach takie chmury. I widzicie też przebłyski słońca. I ja oczywiście wypatruję go zawsze i wszędzie. I chciałam Was właśnie tak pozarażać tym wypatrywaniem dobrego. I mówię to w zasadzie na każdym naszym spotkaniu. I pomimo właśnie takiego zimna przejmującego, które towarzyszy temu spacerowi naszemu, pomimo że są właśnie te takie chmury, to wśród tych chmur i wiatru, i <laughs> zimna wyjmuję karty i, i zaraz wychodzi słońce i choć na chwilę łapię je w zdjęciach i przekazuję je Wam. I mówię też y, dużo dobrych słów, które pomogą być może Wam y, znieść coś trudnego, być może rozświetlą coś w Was, być może pomogą Wam po prostu. Takim zwyczajnym dzień dobry, codziennym, takim zwyczajnym powiedzeniem dobrego dnia, miłego dnia. Mówimy sobie błogosławieństwa, które nam pomagają, które nas uśmiechają od wewnątrz, które są takim kierunkiem, które są takim słońcem w pochmurny czas.
I takie dzisiaj właśnie są karty. One <laughs> mają w sobie takie właśnie optymistyczne przesłanie, że po pierwsze nigdy nie jesteśmy sami, że jesteśmy połączeni ze wszystkim i jesteśmy częścią wszystkiego. Jesteśmy takim jednym ekosystemem, tym, co mamy wewnątrz siebie, z tym, co jest na zewnątrz nas. Jesteśmy połączeni nie tylko z duchem tego y, wszystkiego, z duchem wszechświata, na takim poziomie, nie wiem, eterycznym, ale jesteśmy też połączeni ciałem. I właśnie to pokazuje karta takiego drzewa, które ma korzenie i my je mamy właśnie w tej naturze. My jesteśmy jej częścią. My możemy poczuć jej siłę i rytm i zawsze się tym możemy wesprzeć. A druga karta to karta radości. To są delfiny, które skaczą, które figlują, które się cieszą życiem. I właśnie chciałabym, żeby te przesłania, takie, takie pełne właśnie życia, radości, harmonii, dały nam uzdrowienie, dały uzdrowienie innym, którzy chorują, którzy potrzebują takiej radości, promyka nadziei. Właśnie my w sobie mamy taką moc, przez to, że jesteśmy połączeni cały czas ze wszystkim i wszystkimi. Jesteśmy energią, żyjemy w energii. Wymieniamy ją między sobą bez przerwy. To znaczy pomiędzy tym, co jest wewnątrz nas, a tym, co mamy na zewnątrz. Bo przecież chociażby taki spacer to jest właśnie wymiana energii. Poprzez taki dotyk wiatru, obserwowanie kształtu liści, wdychanie zapachów, których tutaj jest cała różnorodność. Poprzez obserwowanie tego wszystkiego tak uspokajamy się wewnętrznie i zaczynamy wchłaniać w siebie każde poruszenie tej natury. Zaczynamy czuć się jej częścią i właśnie jesteśmy tacy uruchomieni na ten przepływ energii, bo tą energię zaczynamy rozumieć, czuć. I właśnie ta karta tego drzewa pokazuje, jak jesteśmy wrośnięci w tą naturę, że my jesteśmy jej częścią, my jesteśmy tym drzewem, tymi liśćmi, tym wiatrem, tą przestrzenią. I żeby to poczuć, wystarczy właśnie być może pójść na spacer, dotknąć tych cudownych liści, przytulić się do drzewa, wziąć głęboki oddech i poczuć świeżość tego, co jest wokół nas. Poczuć prawdziwe życie.
I nie trzeba do tego mieszkać w pięknych krajobrazach. Nie trzeba mieszkać na wsi czy w lesie, żeby poczuć się częścią całości, żeby poczuć się częścią natury. Gdziekolwiek jesteście, rozejrzyjcie się, nawet jeżeli mieszkacie w wielkim mieście, zawsze można dostrzec w tym mieście jakiś fragment <laughs> natury. Niebo, słońce, trawę, ptaki, może roślinę na parapecie, może muszelki, które przywieźliście kiedyś jako pamiątkę z nadmorza, albo jakiś polny kamień ze spaceru. Można też to poczuć, odkręcając na przykład kran. Kran z życiodajną wodą. Możemy też dotknąć swojego serca, żeby poczuć jego rytm, żeby zauważyć siebie. Bo my też jesteśmy tą naturą, tym całym wszechświatem, tym skomplikowanym organizmem, który zbudowany jest podobnie do innych, do innych żyć, do innych istot. I niezależnie, gdzie teraz jesteście, czy wśród przyrody, czy właśnie w wielkim mieście, czy jesteście gdzieś zamknięci, to rozejrzyjcie się, ile wokół was jest energii, ile innych żyć, ile innych niepoukładań, ile problemów, jaka wielość energii. I oczywiście nie wszystkie są takie pozytywne, nie wszystkie są lekkie. I one oczywiście mają na nas wpływ. One wkraczają w nasz wewnętrzny świat. Ale poprzez tą naukę, którą tutaj wspólnie sobie budujemy, poprzez to eksperymentowanie ze sobą, zaczynamy zauważać, że nie tylko to, co jest na zewnątrz nas, ma wpływ na nas, ale to, co jest wewnątrz nas, ma wpływ na to, co jest na zewnątrz. I to jest cudowne odkrycie, to jest fantastyczna przygoda, bo odkrywamy te nasze niesamowite moce, że jakąś wewnętrzną przemianą, innym sposobem myślenia zaczynamy budować inaczej to, co jest na zewnątrz nas, te nasze stosunki z tym, co nas otacza. Mówię tu oczywiście o takim pozytywnym sposobie patrzenia na siebie, patrzenia w siebie.
I taki później ogląd tego wszystkiego, co jest wokół. I tu właśnie jest karta tych delfinów, które są synonimem radości, miłości, takiego celebrowania życia, poczucia szczęścia, przygody. One niosą ze sobą w ogóle właśnie takie uzdrawianie poprzez to, że, że są szczęśliwe, że rozsiewają tą radość. I popatrzcie, ile w tej karcie jest właśnie takiej szczęśliwości, takiej tryskającej radości. Bo delfiny uwielbiają się bawić. I one nam przekazują właśnie tą kartą, żebyśmy próbowali też odnajdywać we wszystkim radość, żebyśmy próbowali traktować to, co nas spotyka, z dużą lekkością, żebyśmy każdą chwilę naszego życia umieli docenić, żeby to było na wagę złota każdy nasz oddech, każde uderzenie serca, żebyśmy w każdych warunkach i w każdej chwili umieli za coś podziękować, za coś być wdzięczni. Bo właśnie to jest sposób na uzdrawianie, na uzdrawianie siebie, na pokonywanie wszelkich trudności, na wzmacnianie swojego poczucia, że jest się częścią całości. Bo wyobraźmy sobie teraz właśnie te skaczące delfiny w tych przepięknych, kolorowych falach i pomyślmy sobie właśnie o tej naszej radości, jak o takiej fali, która rozlewa się, która wciąga innych. Ta jedna nasza wdzięczność za to, że jesteśmy tu i teraz, może spowodować, że nie tylko my sobie pomożemy, rozświetlając jakiś trudny moment w naszym życiu, ale to nasze rozświetlenie może w postaci uśmiechu czy dobrego słowa dodać komuś sił witalnych, bo to jest energia, która płynie, którą emanujemy, którą od razu widać. I możemy to werbalizować w postaci właśnie słów, które wypowiadamy. I przecież tak często to robimy, życząc właśnie sobie dobrego dnia, uśmiechając się do kogoś, kto jest obok. Nie od dziś wiemy, że wysyłając w przestrzeń dobrą intencję, to, co jest obok nas, czuje tą energię. Na przykład rośliny, które hodujemy, jeżeli mówimy do nich, niekoniecznie wypowiadając na głos te nasze zachwyty nad tą rośliną albo troskę, żeby rosła, ona to czuje i ona w nas Czuję takiego sprzymierzeńca i ona chętnie rośnie, ona chętnie zakwita. Ona cieszy się razem z nami tym, że żyje. Przecież mamy zwierzęta. Je też otaczamy miłością, czułością, głaszcząc je, przekazujemy im y, tą naszą właśnie taką miłość i czułość i przekonanie, że są dla nas ważne, a one odpłacają nam też czułością, <laughs> merdającymi ogonami czy jakimś mruczącym przytuleniem. Wymieniamy się ciągle właśnie taką falą tej dobroci i zainteresowania innymi, wysyłając sobie maile, mówiąc do siebie dobre rzeczy. I może teraz czas na podsumowanie, kochani. Obie karty mówią nam, żebyśmy otworzyli się na ten przepływ energii, na ten naturalny przepływ pomiędzy nami a tym, w czym jesteśmy. Jakie to jest bogate, różnorodne, kolorowe i piękne. I tu przychodzi mi taka historia do głowy, którą opowiedziała mi przyjaciółka. Taką wizję z dzieciństwa, kiedy zastanawiała się nad istotą Boga, co to jest, kto to jest Bóg. I wtedy zobaczyła tą istotę Boga jako piękną, świetlistą, ogromną kulę, z której każdy z nas nosi cząstkę w sobie, bo przy urodzeniu każdy dostaje część tego światła od tej kuli i później swoim życiem rozrasta to światło albo je zmniejsza, to zależy od tego, jak to swoje życie prowadzi, czy, czy wzrasta i ewoluuje, żeby to światło właśnie powiększać, żeby w rezultacie ta kula była coraz większa, była coraz szczęśliwsza, żeby ta fala, do której tutaj powracam teraz w naszym porównaniu, była większa, była bardziej radosna, była bardziej rozległa i rozlewająca się. I właśnie do tego namawiają nas dzisiaj te karty, żebyśmy poczuli ten przepływ i ten swój wpływ na wszystko. I taki też, kochani, może być dla nas najbliższy czas. Pełen właśnie takiego flow, które poczujemy z zewnątrz. Ktoś do nas wyśle jakąś przemiłą wiadomość być może. I my jak gdyby wiedzeni takim poczuciem, żeby nie przerywać tego łańcuszka, yy, będziemy mogli podać to dalej. Był kiedyś taki cudowny film, który właśnie miał taki tytuł. Chłopiec, który miał taką ideę fix, żeby właśnie rozsiewać dobro, żeby się rozrastało.
Poczujmy w sobie, jaką mamy sami dla siebie uzdrawiającą moc, myśląc pozytywnie, odnajdując w każdej sytuacji coś dobrego. I przekazujmy to dalej. Może spróbujmy wysłać jakąś dobrą myśl. Eter, w przestrzeń. Być może telepatycznie komuś potrzeba takiej dobrej energii. Albo wypowiedzmy coś konkretnego, es em esem, dzwoniąc do kogoś, uśmiechając się do napotkanej przypadkowo osoby. Albo dotknijmy czegoś z pozytywną intencją, być może siebie samego, swojego ciała, chorego miejsca. Dotknijmy z czułością kogoś bliskiego. Być może ten delikatny, subtelny gest będzie dla kogoś poważnym wsparciem. I poczujmy, jaki mamy ogromny wpływ na to, co się dzieje w nas, wokół nas. Poczujmy, jaką mamy ogromną moc, taką uzdrawiającą. Sami dla siebie i dla innych. A ja przysyłam Wam takie pozdrowienia makowe, takie trochę chmurne, trochę słoneczne, ale pełne intencji życia, przygody, wzrostu, przestrzeni i jak zawsze miłości.